Od razu mówię, to będzie pyk, pyk. Tak. Pokażcie wszystko, co macie do zaoferowania.
Że musimy to wyjaśnić. W sportowy sposób.
Rewanż po 15. 2-1 Michalczewski.
Jesteśmy w Gdańsku po meczu Michalczewski, Szpilka. Zaczęło się, Darek, dla ciebie znakomicie, 6-4. Co stało się dalej?
Ja myślę, że brak koncentracji, to, że to akurat jestem już może nie ten sport, tak? Bo to jednak tutaj trzeba tę koncentrację zachować przez dłuższy czas, bo to graliśmy chyba 2, 2,5 godziny. Ale to myślę, że to był ten początek, był fajny, później jednak zabrakło tej koncentracji.
To już też pytałem Artura, jak tutaj jechaliśmy, to ludzie się mnie pytali, bo trochę się tym tenisem interesuje, jak to będzie wyglądało. Ja mówię, nie martwcie się, jak będzie wyglądało, ważne, że na szczytny cel. Ale ja byłem zaskoczony, bo kilka wymian, kilka asów było znakomitych.
Nie no super, no nie, no ja jestem zachwycony, że taka fajna zabawa i taka rywalizacja i to wszystko razem i jeszcze do tego kasa dla dzieciaków, kurde. Ja <laughs> jestem bardzo otwarty na takie rzeczy i się cieszę, że Artur, że w końcu poszedł po rozum do głowy, tak, nie? Że nie chcę mówić zmądrze, bo to jest brzydko, tak, ale bo to jest fajny, mądry chłopak i tak dalej, ale że po prostu poszedł po rozum do głowy, że zachowuje się inaczej i tak dalej, tak widzę, że będą z niego ludzie, o tak można powiedzieć.
A powiedz mi, jak kondycyjnie w tym drugim, trzecim secie u ciebie wyglądało? Nie będziemy tutaj wieków oczywiście wypominać, ale rywal młodszy znacznie.
Ja wiem, ale kondycja tutaj za bardzo nie było, bo to nie było tak na takim poziomie, żeby do kondycję mieć. Myśmy trochę tam te piłki odbijali.
Czyli ta koncentracja, jak mówiłeś, tak?
Bardziej koncentracja, tak, że po prostu zabrakło tej koncentracji na dłuższy czas. Ale ogólnie jestem naprawdę pod wrażeniem, że taki mecz zagraliśmy, bo to naprawdę fajne widowisko.
Dokładnie. Reguły tego dwumeczu były takie, że liczy się liczba gemów, jeżeli będą wygrane mecze jeden na przykład dla Artura, jeden dla ciebie, więc masz o co grać jeszcze w Warszawie w sierpniu.
A, nawet nie znam tych, nie wiem, kto to ustalił, ale w każdym razie super sprawa, także w Warszawie robimy rewanż. Myślę, że może przy publiczności większej i tak dalej, ale no jest fajnie, że ludzie chcą oglądać, tak, że to jest zajebiście i jeszcze możemy pomóc dzieciakom. No super sprawa, nic piękniejszego. Nie spodziewałem się, że kiedyś, że będę mógł Charytatywnie grać w tenisa i robić dobre rzeczy. <laughs>
Dokładnie tak. Jeszcze jedna ważna rzecz przy okazji tego meczu, topór wojenny Zakopane, bo jak jechaliśmy tutaj na mecz i odpaliłem sobie YouTube'a i historię waszego konfliktu, taki jest filmik na YouTubie 13-minutowy, to powiem ci, że do teraz mnie uszy bolą, co o sobie mówiliście, ale fajnie, że teraz zbita piątka, zaraz będziecie jeść chyba steki, tak, więc wszystko już jest okej.
No tak, no, dziecinada taka w sumie, ja nie wiem też, to się wciągnąłem, ale w sumie ja to tam byłem taki myślałem, że panuję nad tym, a jednak zawsze mi jak jacyś dziennikarze zawsze tam gdzieś mnie coś zapytali, a ja tak na odpierdziel to coś odpowiedziałem i też rzeczywiście czasami nie byłem w porządku w stosunku do niego, bo to młody chłopak rzeczywiście i tak dalej, ale
Było, minęło.
było, minęło, tak.
Dokładnie, no to czekamy na rewanż w sierpniu. Jeszcze raz gratulacje, bo bardzo fajny mecz.
Super, dziękuję bardzo.
Ja lubię grać trochę tak na nerwówce, wiesz? Bez presji, a tak to sobie przyjechał sobie.
Ja nie cierpię, myślałem, że bym miał adrenalinę jakoś, kurde, jakbym miał, to bym ci od razu 3-0, 6-0.
Ale spokojnie. Sędzia musi naprawdę coś wziąć. Daj mu Tigera, człowiek.
Albo Luka to się skocz do Biedronki.
Idziemy dalej. Bardzo ładnie, ale spokojnie.
Żeby nie było, kurwa, że później ja na dopingu, a ty nie.
Ja też mam, tylko niestety nie mam dla ciebie.
Ale ja mam to moje tigerowskie.
Chcesz pół banana? Te tigerki?
Jesteśmy w Gdańsku po meczu Szpilka Michalczewski 4-6, 6-2, 6-1 dla ciebie, Artur. Na początku było sporo nerwów, sam mówię, że się denerwujesz, niby mecz charytatywny, ale denerwowałeś się, ale potem od tego drugiego seta co twoim zdaniem zdecydowało?
Znaczy przede wszystkim chciałbym tu podziękować Jerzemu Janowiczowi, który mi też, byłem z nim na telefonie i mówił, jak grać, gdzie grać na tym. Wiadomo, ja tak nie umiem grać, to wiesz, to się tak mówi, tak ja bym mu powiedział, ty Jerzy, boksuj lewym, potem kończ lewym sierpowym, schodź rotacją na tej zasadzie, ale prosta piłka, graj mu na backhand, bo ma gorszy, próbowałem.
Wiadomo, na początku ta nerwówka, później, ale te asy serwisowe, widziałeś to? Nie powstydziłbyś.
No skończyłeś mecz też znakomitym asem.
Kurczę, powiem ci szczerze, że ja nie wiem, ja się chyba jestem, a ja mam talent, człowieku.
No powiem ci szczerze, że jak tutaj jechaliśmy, to i ludzie pytali się mnie, bo ja trochę tenisem się interesuję, jak to będzie wyglądać, to ja mówię, nie przejmujcie się tym, jak to będzie wyglądać, bo to są szczytne cele, ale byłem mocno, naprawdę mocno zaskoczony, kilka wymian naprawdę takich, jakbyście już grali, ty zwłaszcza znacznie dłużej, bo Darek gra długo, ale no to widać, że ci sportowcy coś mają w sobie.
Ja naprawdę grałem 2 miesiące, tak naprawdę gram od stycznia całego po operacji, bo mam pozwolenie. Tak naprawdę już mam robić MMA, wszyscy na mnie się drą, Michał mówi, kurczę, rób to MMA, bo masz ciężką walkę. Ja mówię, Michał, spokojnie, <laughs> mówię, że teraz jest tenis, ale potem wracam do domu, jutro chyba gram w piątek z Piotrkiem. Kostka przyjeżdża, gramy ostatni mecz, kupuję i rakietę daję na kołek do przygotowań do walki, bo czeka mnie bardzo ciężka walka z bardzo ciężkim zawodnikiem, więc tutaj nie ma czasu na tenisa, tylko i wyłącznie ciężka harówa i naprawdę bardzo się z tego cieszę, ponieważ jest to na dzień dzisiejszy, uważam, jedna z walk, która naprawdę pobudzi fantazję ludzi, ponieważ to będzie typowo strikerski ból, chociaż wiesz, jak to jest tak, że nastawiamy się na walkę w stójce, a pewnie jeden i drugi się pokusi, ja już mogę trenować w pełni, też w tych przygotowaniach będę miał aż 4 treningi zapasów, więc to jest bardzo dużo, zapasów połączonych z jiu-jitsu, więc tak, więc na pewno będę kładł nacisk bardzo dużo na ten parter, tym bardziej, że wiem, jakimi atutami dysponuje przeciwnik.
O twojej walce też będziemy rozmawiać, bo to dopiero w maju, czerwcu. Chciałem jeszcze na chwilę o tenisie, bo ty jesteś takim człowiekiem, który jak jakąś zajawkę złapie, to idziesz w to tak na całego, na ogień, bierzesz trenera, sobie trenujesz prawie praktycznie codziennie, wrzucałeś zdjęcia, że jak nie miałeś z kim grać, to nie wiem, 100-200 serwisów wykonywałeś, więc tą zajawkę złapałeś, to wiadomo, że teraz walka, musisz te przygotowania, rakietę odwiesić, ale pewnie potem wracasz, bo ci to sprawia przyjemność.
Oczywiście, że tak. Przede wszystkim znaleźliśmy sobie z Piotrusiem, który ze mną przyjechał, którym się cały czas waflujemy, trenujemy razem i sporty walki i był razem z nami na obozie, więc sobie gramy. Kostka, wiadomo, Kostka tam naprawdę świetny poziom, on do wszystkiego dobiega, gra, także naprawdę to jest coś, co będzie mi dawało jakąś taką alternatywę na wysiłek fizyczny w trakcie przerwy, bo jednak to też musisz się namęczyć, sam widzisz, no nie, to nie jest nic, widzisz, jak mnie tam Darek grał, musiałem latać po korcie, ale oczywiście najważniejsze są sporty walki, z tym, że cały czas ja mówię, traktuję to i pamiętajcie o tym jako przygodę, nie narzucam sobie presji, że to jest całe moje życie, jak było z boksem, zabijało mnie to od środka, zabierało mi bardzo dużo energii, to jest tylko i wyłącznie przygoda, którą chcę oczywiście przeżyć jak najlepiej potrafię, ale życie płynie dalej, najważniejsze być zdrowym, mieć fajne jakieś tam hobby, jak właśnie tenis, daleka od używek, narkotyków, złych ludzi, którzy tak naprawdę cię staczają na dół i to jest chyba przepis taki na fajne życie, bo naprawdę poznałem w ostatnim czasie fajnych ludzi, dzięki też jakiejś przemianie, prawda, bo to też coś innego w wyniku w moim życiu, więc poznajesz takich ludzi, którzy naprawdę fajnie idzie z nimi spędzić czas, porozmawiać, pośmiać się.
Naprawdę petarda.
No na koniec chciałem jeszcze jedno pytanko zadać, bo ten mecz to też była taka okazja, żebyście właśnie zakopali ten topór wojenny. Jak sobie tutaj jechałem i odgrzebałem YouTube'a i to, co ty mówiłeś o Darku, to uszy mnie bolą do teraz.
Tak, nie no. Ale Darek tak samo o mnie.
Darek tak samo, więc to też fajna rzecz, tak jak sam wspomniałeś, ta twoja przemiana, no to tylko się cieszyć.
Oczywiście, no tak jak mówię, no Rafał, sam dobrze wiesz, jak to wygląda. Młodszy byłeś parę lat temu, inaczej myślałeś na to, co dzisiaj patrzysz, ja tak samo. Najważniejsze, żeby z tego umieć, ty, no co by nie mówić, no ja mogę mówić, mogłem wtedy o Darku mówić, ale to był mój idol, tak? Przecież to ja ci mówię, że ja przeczytałem jego książkę, po tej książce i po tych wywiadach, co dawał, strasznie mnie zirytował, ale był moim idolem, oglądałem jego walki, lewy prosty, uważam do tej pory najlepszy u nas w wadze, w ogóle w polskim boksie. Ale wtedy wiadomo, wtedy nie pozwoliła mi duma powiedzieć, że był to najlepszy lewy. Mówiłem do czasu, jak nie ten, jak nie tam nie było jakiegoś zatargu, ale naprawdę mega cieszę się, no kurczę, jesteśmy tylko i wyłącznie ludźmi, uczymy się nowych rzeczy, przede wszystkim dojrzewamy jako ludzie i wiesz, trzeba schować sobie tą dumę gdzieś tam do kieszeni, a tak naprawdę pokazywać przykład też młodzieży, bo wiesz co, fajnie, że załatwiliśmy sobie ten konflikt na korcie. Wiadomo, jest jeszcze rewanż, ale to jest fajna inicjatywa, uważam.
Bardzo fajna, jeszcze raz gratulacje zwycięstwa, czekamy na ten sierpniowy rewanż, a w międzyczasie oczywiście życzymy powodzenia w maju, czerwcu tutaj.
Bardzo dziękuję. Szykuje się ciężka walka, na którą będę ostro zasuwał z dniem dzisiejszym, no tak naprawdę jutrzejszym, ale oficjalnie z dniem dzisiejszym zawieszam rakietę na kołek. Przygotowuję się tylko i wyłącznie do walki.
Dzięki.
Dzięki. Zaraz będzie trzeci. Chyba po tych twoich żelkach.
Piłka meczowa. 6-1. Zwycięzca Artur Szpilka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za uczciwe sędziowanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Brawo, brawo, brawo. Brawo, Artur.
Nie, naprawdę fajny mecz. Dobry mecz. Nie no, ale takiego asa, słuchajcie, możemy gadać różne rzeczy, ale takiego asa serwisowego nie powstydziłby się nikt. Dziękuję.
Ale takiego asa, jakbyś miał piłkę meczową w drugą stronę, to możesz zaserwować. Tak, jak się wygrywa 4, 5, 8, 5, 5, 1.
Ale to moja wina, że tyle wygrywałem, czy twoja?
To jest, ale nie, ale to jest żaden kurwa, to jest pikuś, to jest pikuś.
Darku, moja wina czy twoja? Że tyle wygrywałem, Darku.
To jest pikuś. Ale to jest pikuś.
Darku.
Bo ostatnio jak 5, 4, 5, 1 wygrywasz asa serwować, jak przegrywasz 5, 1, to byś miał pić przeciwko sobie piłkę serce.
Darek, piłka setowa. As taki, że hej.
O, proszę.
Nie wiem, czy nie było 170.
Daj ten break jeszcze.
Naprawdę dobrze, no ja się pozwoliłem. Ja myślałem, że wiesz, że tu będzie tu to, a tu kurczę.
I będzie do tego, no. Nie, no pewnie.
No naprawdę, ale rewanż będzie w Warszawie.
Rewanż w Warszawie.
Przy kibicach, przy trybunach, przy dziewczynach wachlujących wachlarzami.
Tak jest, tak. O, tak. O, nie, ty, bo ja kasę przygotowałem, także wiesz.
Ja też przygotowałem, ja też. Przekazane na dzieciaki. No tak, Darek, nie licz tyle pieniążków, bo mi głupio, ja tylko z piątką stoję. Myślę, że fajna inicjatywa.
Dobra. Proszę bardzo.
Poczekajcie, Darku, czekaj, Darku, z kim przegrałeś?
No z tobą przegrałem, kolego.
Nie, z Natalią Siwiec polskiego boksu.
<laughs>